Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiaj nagram dla Was specjalny odcinek. Pytacie mnie w komentarzach, co kupić do serwisu, jak otworzyć serwis, jak zacząć prowadzić serwis, co będzie potrzebne. A ja odpowiem Wam trochę przewrotnie. Powiem Wam, czego nie kupować do serwisu, jakich błędów uniknąć, które ja popełniłem, otwierając serwis i wydając pieniądze na zupełnie niepotrzebne rzeczy. Także zaczynamy. Zacznijmy od podstawowych narzędzi. Na początku może się wydawać, że będzie potrzebna nieskończona ilość bitów, wkrętaków, różnego rodzaju końcówek, jakichś torksów pięcio-, dziesięcioramiennych, dziesięciogwiazdkowych z otworkami, bez otworków. Otóż nie. To jest wielki błąd, który, który się popełnia, myśląc o tym, jak wiele jest rodzajów śrubek w laptopach. Tak naprawdę potrzebne będzie około czterech, pięciu śrubokrętów. Najważniejszy jest śrubokręt Philips w rozmiarze zerowym, najlepiej wiha P H zero zero. To jest taki cieniutki, najmniejszy śrubokręt Philips z tej firmy i polecam tę firmę też ze względu na to, że są to niezniszczalne narzędzia. Można kupić jedne na praktycznie wiele lat działalności, one po, nawet po pięciu czy po siedmiu latach wyglądają jak nowe, więc jeszcze raz polecam tutaj. Nie jestem sponsorowany przez tę firmę, a mimo wszystko uważam, że warto o tym mówić, warto polecać, bo są to najlepsze chyba narzędzia, jakie można mieć. A uważam, że nie warto żałować pieniędzy na podstawowe narzędzia, bo zupełnie inny komfort pracy jest śrubokrętem, który się nie tępi, nie zużywa i nie omyka nam później łebków. Oprócz P H zero zero przyda się nam też zwykły płaski, też taki najmniejszy. Dodatkowo będą potrzebne torksy. Najlepiej sobie kupić torksa czwórkę, szóstkę i ósemkę. Wtedy rozkręcimy i H P, i jakąś jogę, gdzie są czwóreczki małe do odkręcenia dolnej obudowy, do dostania się do środka. Także te trzy dodatkowe oprócz płaskiego i gwiazdkowego powinny wystarczyć. Nie kupujcie jakichś zestawów bitów do telefonów, do jakichś najdziwniejszych yy, zabezpieczających śrubek, bo tego się nie spotyka na co dzień. Może w Toshibie jedna będzie z otworkiem, ale to można sobie poradzić też zwykłym torksem bądź yy, płaskim śrubokrętem, więc no, prawdę mówiąc, nie jest to potrzebne. Lepiej zainwestować w dobre cążki boczne, takie naprawdę porządne kosztują ponad stówę, ale to też jest jednorazowy wydatek na całą działalność, w zasadzie nie dacie rady ich stępić, a jeżeli stępiliście, no to znaczy, że cięliście chyba gwoździe albo jakieś siatki, a nie elementy elektroniczne. Druga rzecz, o którą też często pytacie i uważam, że jest to bardzo ważne, żeby, żeby wam powiedzieć, żebyście nie popełnili tego błędu, to nie kupujcie żadnych dziwnych skopometrów, dziwnych oscyloskopów kieszonkowych z pasmem do dwustu kiloherców, jakichś mierników z czarno-białym wyświetlaczem, który rzekomo ma działać jako oscyloskop. Zwróćcie uwagę na pasmo analogowe, to musi mieć co najmniej dwadzieścia megaherców, żeby coś było widać na tym i żeby przy wyższych częstotliwościach, które spotkacie na kwarcach, nie okazało się, że ten sygnał będzie zdeformowany, nie będzie chciał się synchronizować, nie będzie go widać. Także jeżeli chcecie coś kupić i nie macie powiedzmy siedemset osiemset złotych na jakiś taki y, najtańszy oscyloskop z miernikiem, który tutaj macie y, pokazany ten, ten sprzęt, to jest najtańsze urządzenie, które się do czegokolwiek nadaje. Jeżeli nie macie pieniędzy na coś takiego i macie powiedzmy dwieście czy trzysta złotych, to lepiej wydajcie około tam dwieście do dwustu pięćdziesięciu na porządny, zwykły miernik i darujcie sobie na początek oscyloskop. Na oscyloskop odłożycie po kilku naprawach i wtedy kupicie sobie normalny, pełnowymiarowy, na którym się pracuje zdecydowanie wygodniej, jest dostęp do wszystkich funkcji. No po prostu to działa, to jest wygodne urządzenie, które, które postawicie sobie na biurku i będzie wam całe życie służyć. Także darujcie sobie wszelkiego rodzaju skopometry, jakieś mierniki z pasmem jeden, dwa megaherce czy dwieście kiloherców, broń Boże, bo to jest tak zamulone, tak powolne i tak niewygodne, że no, będziecie z tego korzystać z, w zasadzie jako ze zwykłego miernika, ze zwykłego multimetru, a te funkcje oscyloskopu, no to to jest śmiech, także, także od razu wam mówię, lepiej odłożyć na normalny, pełnowymiarowy, cyfrowy oscyloskop z pasmem powyżej dwudziestu megaherców. Yy, takie pasmo jest wystarczające do pomiaru większości sygnałów na płycie. Chcąc zmierzyć kwarc zegarka, będzie tam trzydzieści dwa kiloherce, to możecie zmierzyć praktycznie każdym z tych mierników, ale jeżeli będziecie chcieli zmierzyć kwarc od na przykład karty graficznej czy od generatora zegarów, to tam już jest dwadzieścia cztery megaherce, a tego już nie będzie widać na tym oscyloskopie, będzie to po prostu rozmazane, będzie pływało. Kolejną rzeczą, która przychodzi mi do głowy, to odsysacz do cyny. Może się wydawać, że to się przyda do wylutowywania jakichś gniazd, jakiegoś, jakichś, nie wiem, cięższych, większych elementów, które są przewlekane, na przykład jakichś slotów ramu, czy jakichś, e, jakichś radiatorów nieraz lutowanych do płyt stacjonarnych. Nie, to się nie przyda. W zasadzie możecie sobie poradzić dobrą plecionką i y, przez dodatek cyny ołowiowej w te, w te luty, które, które są trudniejsze do lutowania, a odsysacz do cyny w zasadzie do niczego się Wam nie przyda. Jeżeli będziecie mieć do wylutowania duży element z dużą ilością pinów, to lepiej podlać to grubo cyną i wyjąć po prostu całość, bo odsysacz nie poradzi sobie w szczególności z drobnym rastrem. Będziecie próbować między tymi pinami to wy-, wysysać, wyciągać i, i w zasadzie nie uda się to Wam, bo nie zdążycie przyłożyć tego odsysacza, zanim to nie wystygnie. Bo płyta główna niestety jest skonstruowana tak, że jest to sandwich wielowarstwowy i idą tam bardzo duże ścieżki, pola w zasadzie masowe w wewnętrznych warstwach i Dosłownie chwila po podgrzaniu to wystygnie i, i ta cyna wam się zestali. Także lepiej to po prostu wszystko zalać cyną. Jedną ręką sobie to podgrzewać, dużą kulką cyny pływać po tych pinach, a drugą pensetą to wyciągnąć i po prostu takie gniazdo całe wychodzi. Później czyścimy plecionką te, te przelotki i wstawiamy nowy element, nowe gniazdo. Także tak to się robi. Nie używa się odsysacza, bo to jest, to jest po prostu pomyłka, porażka. Nie ma już tak dużych elementów i tak dużych rastrów, żeby z tym, z tym, z tą końcówką, która tam musi to odessać, podejść. Także dajcie sobie z tym spokój, to się wam nie przyda przy serwisowaniu płyt komputerowych. Jeżeli już jesteśmy przy lutowaniu, to poruszmy temat lutownic. Jeżeli myśleliście o pracy transformatorówką, to od razu dajcie sobie z tym spokój, bo przegrzejecie laminat i to jest na tyle mało precyzyjne urządzenie, że no nie da się tym pracować. Jest za ciężka, niewygodna i niebezpieczna przy, przy, przy takich y, drobnych elementach. Druga rzecz, jeżeli rozważaliście zakup na początek najtańszej lutownicy grotowej, jakiejś tam dziesięcio czy dwudziestowatowej, to też dajcie sobie spokój, bo takie nieregulowane lutownice to jest po prostu tragedia. Ciężko w tym wymienić grot, o ile w ogóle jest możliwość. Grzeją się cały czas, nie da się tego odłożyć nigdzie, z reguły nie mają żadnego stojaka. Nie ma regulacji temperatury, także chcąc na przykład pocynować jakieś nóżki w gnieździe, to stopimy to gniazdo, bo ona grzeje praktycznie cały czas na opór. No i takie lutownice nie, nie nadają się do pracy. To jest bardzo niewygodne, lepiej dołożyć kilka złotych i kupić jakąś z rodziny dziewięćset trzydzieści sześć czy dziewięćset trzydzieści osiem, taką najtańszą chińską z regulacją, żeby to miało regulację cyfrową i pokazywało temperaturę. Nawet jeżeli ta regulacja nie będzie precyzyjna, to wyczujecie po pewnym czasie, przy jakiej temperaturze nie topią wam się gniazda yy, i w razie potrzeby też będziecie mogli odkręcić na maksimum, jeżeli będzie jakiś duży element. Także lepiej regulowaną, nawet chińską, to naprawdę wiele lat potrafi pracować, a wydatek to jest rzędu stu do stu pięćdziesięciu złotych na lutownicę z grotami i to mogę polecić z czystym sumieniem. Pozostając dalej w temacie lutownic, yy, dochodzimy do grotów. Nie kupujcie żadnych egzotycznych grotów, nie kupujcie całego zestawu stu pięćdziesięciu grotów, yy, które wam się nie przydadzą. Wystarczą wam dosłownie trzy rodzaje grotów. Jeden szeroki, jak najszerszy, z jak najgrubszym trzonkiem, który ma kontakt z grzałką, czyli w zasadzie, żeby przez całą długość był jak najgrubszy, żeby jak najlepiej przekazywał temperaturę grzałki. Taki grot będzie wam potrzebny do czyszczenia na przykład pól lutowniczych po zdjęciu układu B G A. Taki grot jest też znakomity do wylutowywania gniazd, żeby podgrzać dużą kulę cyny, którą będziecie mogli poprowadzić po pinach i tak jak wcześniej mówiłem, umożliwi wam to wyjęcie całego gniazda bez odsysania cyny. Takim grotem właśnie łatwo lutować elementy, które są przy polach masowych bądź lutowane do masy, tam gdzie ta temperatura odprowadzana jest na całą płytę. No przy tak dużym, szerokim grocie i przy tak dobrym przekazywaniu ciepła z grzałki yy, po prostu nie ma, Nie ma szans, żeby coś się nie odlutowało. Możecie bez problemu wylutować w zasadzie wszystko. W szczególności, że te lutownice chińskie nawet mają po kilkanaście czy kilkadziesiąt watów i to już jest wystarczająca moc, żeby, żeby odlutować każdy, nawet najbardziej oporny element. Co w przypadku tych tańszych lutownic bez regulacji, takich ręcznych tylko z kabelkiem do dwustu trzydziestu woltów, może być problematyczne, bo ta lutownica pomimo, że będzie grzała dużą temperaturą, to po dotknięciu do jakiegoś większego, cięższego elementu nie będzie w stanie nagrzać się tak, żeby, żeby ten element odlutować. Także tutaj, tak jak mówię, szeroki grot jest niezastąpiony. Drugi grot, który będziecie potrzebować, to jest taki typowy, standardowy grot, jaki jest dołączany do lutownicy, w zasadzie do tych wszystkich chińskich dziewięćset trzydzieści sześć, dziewięćset trzydzieści osiem. Tutaj macie oznaczenie tego grotu i pokazane, jak on wygląda. Taki grot jest też dosyć uniwersalny, można nim podejść tam, gdzie ten szeroki jest za duży. Dodatkowo jest na tyle masywny, że też dobrze przewodzi ciepło z grzałki, więc też nie będzie nas, nam stygł przy lutowaniu jakichś większych elementów. No i ostatni grot, który, który może Wam się przydać przy lutowaniu jakichś gniazd w tabletach czy jakichś bardzo drobniutkich elementów, to taka szpilka, którą tutaj też Wam pokazuję. O, zobaczcie. Jest bardzo podobny do tego poprzedniego, do tego standardowego, tyle że jest cieńszy. Tutaj będzie nam stygła końcówka dużo łatwiej i nie będzie tak dobrze doprowadzane ciepło do niego, ale jednak przydaje się to przy jakichś precyzyjniejszych elementach, żeby na przykład podgrzać tylko jedno wyprowadzenie, bądź dolutować jakiś kynar do urwanej ścieżki i nie podgrzewać niczego naokoło, nie odlutować jakiegoś już wcześniej naprawionego połączenia. Także to jest, to jest bardzo przydatny grot. I nie kupujcie tego dłuższego, tej dłuższej szpilki, tej takiej, o jak tu widać, ponieważ ona w zasadzie na końcu to po dotknięciu do czegokolwiek stygnie natychmiast i możliwe, że tylko przy telefonach na podgrzewaczu się uda tym lutować, ale no przy laptopach to się kompletnie nie sprawdza i nie udaje, także z doświadczenia mogę powiedzieć, że ta krótsza szpilka jest zdecydowanie lepsza. Także te trzy groty Wam w zupełności wystarczą. Jeżeli kupicie taki zestaw pięciu grotów, jak tu widać, macie tam też taki okrągły grot, trochę szerszy, on też jest spoko, też jest w porządku, ale najwięcej będziecie używać tego szerokiego i tej szpileczki i tego standardowego. To Wam mogę powiedzieć z doświadczenia. Groty już mamy omówione, teraz może pomówmy o tym, co będziemy nimi lutować. Niektórzy z Was pewnie myślą, że warto kupić sobie zestaw standardowych elementów, na przykład rezystorów, kondensatorów, że takie całe szeregi Wam się przydadzą. Otóż nie. Nic z tych rzeczy. Możecie z-, odpuścić sobie kupowanie tych wszystkich LEDów, rezystorów, kondensatorów, czy to przewlekanych, broń Boże, czy S M D nawet, bo to, to nie ma większego sensu. Te elementy nie będą Wam potrzebne. Polecam raczej zakupić jakieś uszkodzone płyty główne, jakieś nawet zalane, nawet popalone. Doświadczenie pokazuje, że szybciej jest znaleźć na takiej uszkodzonej płycie właściwy element, niż próbować gromadzić wszystkie nowe elementy gdzieś, gdzieś w jakichś swoich zasobach. Nie da się kupić wszystkich rozmiarów, wszystkich wartości rezystorów i kondensatorów, które są używane na płytach, a po pewnym czasie, jak już się Wam nagromadzi trochę tych złomków, trochę tych uszkodzonych płyt, no to na pewno nie zabraknie Wam żadnego rezystora, kondensatora czy jakiegoś bezpiecznika i będziecie mogli to wylutowywać z płyt używanych. Także odradzam kupowanie takich nowych elementów, czy to w taśmach, czy to w zestawach, czy to pojedynczo. To nie ma sensu, szkoda pieniędzy. Nie kupujcie też żadnych wkrętarek czy wkrętaków elektrycznych. Wkrętarka jest zbyt duża, zbyt ciężka, niewygodna do pracy. Dodatkowo bardzo łatwo przekręcić obudowę, jeżeli niewłaściwą śrubkę wybierzecie. To jest za duży sprzęt, żeby, żeby tym pracować. Wkrętak elektryczny z kolei taki precyzyjny, żeby miał miękki start, żeby można było regulować obroty, jest bardzo drogi i przydaje się tylko w serwisach autoryzowanych, gdzie się po kilkanaście laptopów dziennie rozkręca i gdzie liczy się każda sekunda. Także lepiej sobie to odpuścić, lepiej ręcznie wyczuć po prostu, kiedy śruba ma opór i nie dokręcać na siłę, bo może się to skończyć przekręceniem obudowy. Także tutaj, yy, tak jak mówiłem na początku, pięć śrubokrętów i jeżeli kupicie śrubokręty porządnej firmy, tak jak wcześniej wspominałem, na przykład wiha robi takie, taką serię E S D, która jest praktycznie niezniszczalna, no to w zupełności Wam to wystarczy. Żadnych wkrętaków czy wkrętarek elektrycznych, to się w ogóle nie przydaje i dodatkowo jest niebezpieczne. Jeżeli już jesteśmy przy aparaturze warsztatowej, to odpuśćcie sobie wszelkiego rodzaju jakieś diagnoskopy i inne dziwne ustrojstwa w rodzaju na przykład urządzenia ersascope. Tutaj widzicie, jak to wygląda. To jest urządzenie, to jest taki mikroskop, który pozwala zajrzeć pod układ. Posiada on element światłowodowy, którym podświetlamy kulki pod układem i, i, i także taki peryskop, którym zaglądamy po prostu pod układ. Dobieramy właściwą wielkość tego, tego elementu optycznego i podkładamy to po prostu pod sam układ. I na kamerze możemy obserwować, jak wygląda, jak wygląda rezultat naszego lutowania w teorii. Przy dzisiejszej wielkości kulek w zasadzie będzie widać tylko pierwszy rządek i to ledwo będą widoczne te kulki, ponieważ one są tak niskie, tak małe, że tam nie będziemy w stanie tak bardzo opuścić i zbliżyć tego elementu, żeby zajrzeć pod ten układ. Poza tym połowę ekranu będzie zajmowała płytka P C B układu, bo ta szczelina jest naprawdę bardzo mała. Druga sprawa, będzie widać tylko pierwszy rząd kulek i to też niezbyt dokładnie, więc niewiele nam to powie o jakości lutowania. No może gdzieś na rogach, jeżeli się nie, nie dolutuje, bądź te kulki się zewrą, to będzie coś widać. Ale takie rzeczy równie dobrze można zauważyć, patrząc na układ z zewnątrz. Jeżeli laminat układu oprze się o laminat płyty, no to wiadomo, że tam coś poszło nie tak i musimy go wstawić jeszcze raz. Używałem tej maszyny, ta maszyna kosztowała fortunę i była wyciągana w zasadzie tylko na audyty, także nikt z tego nie korzystał. Może raz się przydała, raz dosłownie w historii się przydała, Ale to przy lutowaniu starych układów na wielkich kulkach, gdzie można było zajrzeć nawet do drugiego czy trzeciego rządka, jeżeli się dobrze podświetliło i dobrze ustawiło ostrość. Ale to, tak jak mówię, no niewie-, niewiele to daje w, w codziennej pracy, jest bardzo drogie i zajmuje tylko miejsce i zbiera kurz. Także żadnych takich egzotycznych urządzeń. Podobnie ma się rzecz z maszynami do B G A, które są wyposażone w kamery. To jest zbędny wydatek, bo w zasadzie po dobrym oczyszczeniu pól i postawieniu układu, nawet jeżeli nie mamy narysowanych linii prowadzących na płycie głównej, możemy to wyczuć. Jeżeli palcem dotkniemy do rdzenia układu i położymy go dokładnie na polach, wyczujecie taki moment, kiedy ten układ wskakuje na swoje miejsce, kiedy kulki zeskakują z soldermaski na pola lutownicze i kiedy ten układ ma dosłownie minimalny luz na tych polach i kiedy jest na swoim miejscu. Także kwestia doświadczenia, kwestia wprawy, a nie polegania na maszynach z kamerami, które w zasadzie kosztują dwa razy tyle, co, co normalna maszyna, a te kamery z czasem przestaniecie ich po prostu używać, kiedy nabierzecie wprawy, bo się okaże, że to jest po prostu strata czasu i nie daje nic poza tym, że widzicie to, co, co wyczujecie sobie palcem bez problemu. Także z doświadczenia mogę powiedzieć, że te, te kamery nie są wykorzystywane nawet w drogich, porządnych amerykańskich maszynach. Te kamery były użyte dosłownie kilka razy tam, gdzie pracowałem. Większość doświadczonych pracowników pracowała na wyczucie po prostu, bo tak jest szybciej i równie pewnie. I na koniec dodam jeszcze dwie rzeczy, których nie warto kupować. Nie warto kupować taniego topnika i taniej cyny. To jest takie moje najświeższe odkrycie z tą cyną, bo z reguły kupowałem zwykłą polską firmy Cynel i nie było z nią żadnego problemu. Miałem jeszcze jakąś hiszpańską, już nie pamiętam marki, ale też się lutowało nią znakomicie. Yy, nigdy nie kupowałem jakiejś taniej chińskiej cyny, w zasadzie ominęła mnie ta fala yy, tego pierwszego importu tych tanich yy, chemikaliów i spoiw z Chin. No i ostatnio miałem nieprzyjemność lutować taką cyną. Myślałem, że jest coś nie tak z grotem. Wziąłem nową lutownicę z pudełka. Yy, Okazało się, że grot nie chce po prostu zwilżać się cyną. Próbowałem na wszystkie sposoby, dodawałem topnika, zwiększałem, zmniejszałem temperaturę. Ta cyna się po prostu yy, roztapiała, ale nie trzymała grotu. Myślałem, że te groty są po prostu jakieś felerne, bo nieraz się tak zdarza w chińskich yy, sprzętach, że na przykład jest jakoś źle powleczony ten grot. Ale okazało się, że wystarczyło zmienić cynę na polską i natychmiast grot okazał się sprawny, wszystko poszło jak trzeba. Nie trzeba było grzać do czterystu osiemdziesięciu stopni, wystarczyło na trzysta dwadzieścia i ta cyna w zasadzie po dotknięciu już się rozpuszczała, wszystko się dało tym polutować. Także tutaj miałem nauczkę, że ta chińska cyna to nie wiem, czy to jest do końca cyna. Druga sprawa, chiński flux. Jeżeli będziecie lutować tylko elementy na płycie, jakieś rezystory czy kondensatory, no to spoko, to jeszcze okej. Może się to będzie mazać, może będzie to po prostu gorzej czyścić, gorzej zmniejszać napięcie powierzchniowe, ale jakoś to polutujecie. Ale jeżeli przyjdzie wam wstawić jakieś B G A na chiński flux, to po prostu zapomnijcie, to się zacznie gotować, zacznie puszczać bąbelki, bańki, dymić, śmierdzieć.
Samo to, że zacznie wrzeć w trakcie lutowania, spowoduje, że może wam to wygarnąć kulki spod układu, jeżeli są jakieś malutkie, tak jak na przykład w mostkach Intela. Także kupcie sobie jakiś porządny fluks, taki na przykład jak ten tutaj. Jeszcze raz powiem, nie jestem sponsorowany i nie jestem tutaj zmuszony do polecania żadnych z tych preparatów czy, czy elementów. To są po prostu moje przemyślenia, moje doświadczenia. Kupcie sobie taki fluks kanadyjski, porządny, ładnie pachnący. Ten fluks ciężko przegrzać, on się nie zwęgla, on nie robi się sztywny, można nim długo lutować bez problemu. Ten fluks podczas podgrzewania nie gazuje, nie wrze. W zasadzie nie ma szans, żeby coś poszło nie tak przez ten fluks podczas lutowania B G A. Także z czystym sumieniem mogę go polecić. Nie oszczędzajcie na chemii, nie oszczędzajcie na narzędziach, nie kupujcie jakichś tanich zamienników, mierników, oscyloskopów. I kiedy serwis Wam zacznie zarabiać, to wtedy kupicie sobie kolejne narzędzia. Lepiej kupić raz, a porządnie i nie męczyć się z jakimiś tanimi zamiennikami, bo nie stać nas na rzeczy tanie. I tak oto dobrnęliśmy do końca filmu. Mam nadzieję, że pomogłem Wam z Waszymi wątpliwościami. Jako że jest sezon urlopowy, to życzę Wam miłego wypoczynku. Odpocznijcie, naładujcie baterię. Ja też teraz troszeczkę odpoczywam, także regularność nagrywania filmów jest przez to gorsza, ale wkrótce wszystko wróci do normy. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!